Jak zostałam ultramaryną? Osobowość kolorystyczna, czyli czy istnieje kolor, który naprawdę odzwierciedla Ciebie? W bio moich książek przedstawiam się jako Olka Ultramaryna Barczak. Dlaczego właśnie tak? Bo ultramaryna to mój osobisty kolor mocy. Kolor, który jest dla mnie jak amulet. Towarzyszy mi od dzieciństwa i choć nie zawsze pojawia się w mojej codzienności, to zawsze jest jak dyskretne tło mojej wyobraźni. W świecie kolorów mówimy czasem o osobowości kolorystycznej. To pojęcie nie ma jednej ścisłej definicji, ale odnosi się do tego, jak nasz wewnętrzny świat emocji, wartości, temperamentu i energii rezonuje z konkretnymi barwami. Bo kolory, choć ciche, potrafią mówić za nas. I czasem jeden kolor wystarczy, by przypomnieć sobie, kim naprawdę jesteśmy. Porozmawiamy o tym? Poznałam to słowo jako mała dziewczynka. Miałam może sześć siedem lat, gdy przeczytałam je w książeczce pod tytułem Wędrówka pędzla i ołówka. I pamiętam, jak mnie wtedy zachwyciła ta nazwa, dziwna, egzotyczna, tajemnicza. Ultramaryna. Brzmiała jak coś z lepszego świata, jak zaklęcie. Od tamtej chwili zaczęłam kolekcjonować nazwy koloru. Nie tylko barwy, ale ich imiona. Jakby każde z nich miało swoją osobowość. A ultramaryna miała dla mnie coś wyjątkowego. Może dlatego, że brzmiała trochę jak imię Maryna. Myślałam wtedy, że to mogłaby być taka lepsza, piękniejsza wersja tego imienia. Dla mnie, jako dla dziewczynki, idealna. Później, już jako dorosła kobieta, specjalistka od kolorów, dowiedziałam się, jaką niezwykłą historię ten pigment ma za sobą. I wtedy poczułam, że ta moja dziecięca intuicja była trafna. To jest barwa, która odzwierciedla mnie najpełniej. I choć moje poszukiwanie koloru mocy zaczęło się od fascynującej nazwy, to doprowadziło mnie do prawdziwego chromatycznego odkrycia. Jeśli miałabym wskazać jeden pigment, który jest dla mnie jak stary przyjaciel, to byłaby to właśnie ultramaryna. To nie tylko kolor, to opowieść. Historia, która pachnie kurzem dawnych pracowni malarskich, wyprawami karawan przez pustynię i dziecięcą fascynacją dźwiękiem słów. Sama nazwa ultramarina, czyli zza mórz, wskazuje już na coś egzotycznego, odległego, niemal baśniowego. Bo rzeczywiście w dawnych wiekach ultramaryna była sprowadzana z dalekiego Afganistanu. Jej źródłem był kamień szlachetny, lapis lazuli.
To był pigment tak cenny jak złoto, dosłownie. W średniowieczu używano go wyłącznie do najważniejszych elementów obrazu, najczęściej na przedstawieniach religijnych, na przykład do szat Marii, bo to był kolor świętości, nieba, nieskończoności. I co ciekawe, zanim naukowcy opracowali tańszy, syntetyczny odpowiednik, a nastąpiło to dopiero w dziewiętnastym wieku, ultramaryna była zarezerwowana dla elit. Ulubioną ciekawostką jest dla mnie to, że w niektórych epokach artyści musieli podpisywać specjalny kontrakt, że użyją ultramaryny tylko w określonym fragmencie obrazu. Taki był cenny, wyobrażasz to sobie? Kolor tak wyjątkowy, że trzeba go było reglamentować. Dla mnie osobiście ultramaryna to kolor marzeń z dzieciństwa. Kojarzy mi się z czymś tajemniczym i szlachetnym. Dziś możemy go używać swobodnie, ale jego symbolika nadal działa. To jest głębia, duchowość, oddech, ocean, przestrzeń, niebo, fantazja. To pełen głębi, tajemnicy i piękna odcień. Dla mnie kolor kreatywnej duszy. I czasem mam wrażenie, że jeśli ktoś czuje, że ultramaryna to jego kolor, to jest w nim coś z poszukiwacza. Trochę artystyczna dusza, trochę romantyczna, ktoś, kto potrafi patrzeć głębiej. Nie pojawia się wszędzie w moim otoczeniu, ale jest we mnie. Mam biżuterię z kamienia lapis lazuli i w mojej kolekcji pigmentów historycznych ten niebieski proszek zajmuje najważniejsze miejsce. Farby na bazie ultramaryny użyłam też jako ilustracji do mojej pierwszej książki pod tytułem Hashtag kolor. Jeśli ją masz, to możesz patrzeć na naturalne piękno tego koloru we wkładce do tej książki. Tu wspomnę, że poligraficzna reprodukcja tego koloru jest prawie niemożliwa. Przekonałam się o tym także podczas pracy nad drugą książką sto kolorów z Lamusa. Wiele dzieł sztuki, które poznałam i które powstały z użyciem ultramaryny, to też moje ulubione obrazy. Dlatego dziś mówię, że ultramaryna to mój kolorystyczny talizman. Twój kolor nie musi mieć ładnej historii, ma mieć twoją historię. Nie chodzi o to, że każdy ma przypisany jeden kolor na zawsze, ale raczej o to, że pewne barwy naturalnie współbrzmią z tym, kim jesteśmy albo kim się stajemy. To, co kocham w pracy z kolorami, to właśnie ta subtelność. Kolor osobowości nie jest metką, to raczej takie nuty zapachowe naszej obecności. Może się zmieniać, może się przeplatać z innymi barwami, a gdy trafisz na ten swój, to od razu czujesz, to ja.
Dlatego czasem warto zadać sobie pytanie, jakiego koloru potrzebuję dziś, żeby być sobą w pełni? Albo jaki kolor wyraża mnie bez słów? Kolory nie są tylko wizualnym zjawiskiem, one komunikują, wywołują reakcje, wpływają na nasze ciało i umysł, a nawet potrafią reprezentować to, kim jesteśmy albo jak się czujemy. Tu muszę Ci się do czegoś przyznać. Był taki czas, kiedy myślałam, że praca z kolorem powinna opierać się wyłącznie na rzetelnej, obiektywnej wiedzy. Że subiektywne, a zwłaszcza emocjonalne podejście do barw to coś nie do końca profesjonalnego. Gdybym wtedy trafiła na taki temat tożsamości kolorystycznej, pewnie wydawałby mi się czymś z zakresu ezoteryki. Ale z czasem zrozumiałam, że właśnie osobiste doświadczenie, kontakt z własnymi emocjami, wspomnieniami dał mi głębszy wgląd w świat kolorów. Uzmysłowiłam sobie wreszcie, że dla ludzi ważne jest to, do czego przywiązują emocjonalne znaczenie. Dlatego dziś z pełnym przekonaniem łączę oba podejścia. Wiedzę i intuicję, naukę i wrażliwość. Jedno nie wyklucza drugiego, wręcz przeciwnie. Dopiero razem tworzą całość. Czy to jest magia? To może nauka o percepcji? To jedno z tych pytań, które otwiera drzwi do fascynującego świata na styku neuronauki, psychologii, kultury i zmysłowego doświadczenia. Bo po pierwsze, kolor to informacja biologiczna. Nasza percepcja koloru nie kończy się na oku, zaczyna się tam, ale cała interpretacja zachodzi w mózgu, głównie w korze wzrokowej i w obszarach związanych z emocjami, jak ciało migdałowate i układ limbiczny. Dlatego kolor może wywoływać przyjemność, niepokój lub zachwyt, zanim jeszcze pomyślisz, dlaczego tak czujesz. Co ciekawe, te pierwotne reakcje na kolor przebiegają głównie podświadomie. Na przykład czerwień pobudza ciało migdałowate, ośrodek reagowania na zagrożenie, ale też ekscytację. Dlatego jednych ten kolor przyciąga, a innych męczy. Po drugie, kolor to przekaz psychologiczny. Mózg automatycznie przypisuje znaczenia bodźcom zmysłowym. Kiedy widzimy kolor, nasz mózg nie tylko go rozpoznaje, od razu kojarzy go z wcześniejszymi doświadczeniami, kontekstem społecznym czy osobistymi sytuacjami. Czyli kolor nie jest pusty, jest skojarzeniem, aktywuje on pamięć. Przykład? Jeśli ktoś jako dziecko miał niebieski kocyk, który dawał mu poczucie bezpieczeństwa, to jako dorosły może właśnie w niebieskim widzieć kolor ukojenia i to nie będzie przypadek. Po trzecie, kolor jest zmysłowym doświadczeniem. Kolor to nie tylko efekt wizualny, to doświadczenie na poziomie ciała. Odbiór kolorów i jego przetwarzanie w mózgu ma charakter wielozmysłowy. Kiedy widzisz kolor, jego natężenie, temperatura, faktura powierzchni i kontekst mogą wywoływać efekt niemal dotykowy, na przykład głęboka zieleń aksamitu działa inaczej niż neonowa zieleń plastiku.
Ten mechanizm mówi o tym, jak ci z tym kolorem jest fizycznie. Czy cię otula, przygniata, odświeża. Po czwarte, kolor to kod kulturowy. Każda kultura tworzy własne legendy kolorystyczne. Wyrastając w danej kulturze, niemal bezwiednie chłoniemy ten przekaz i internalizujemy symbolikę barw. Czerń może symbolizować elegancję lub żałobę. Złoto oznaczać bogactwo albo świętość, biel, czystość lub pustkę. Do dziś spotykam osoby, które nie założą na siebie nic koloru fioletowego, bo dla nich to silny przekaz. Fiolet to kolor żałoby, smutku, symbol religijnego męczeństwa. Osobiście nie łączą ich z tym odcieniem żadne wspomnienia, skojarzenia, ale utrwalony silny kod znaczeniowy wpływa na ich wybory. No i wszystko to razem tworzy bazę pod kolorystyczną tożsamość, która może być Twoim własnym językiem wyrażania siebie. Jak odkryć swoją osobowość kolorystyczną? Zastanów się przez chwilę. Czy jest kolor, z którym naprawdę się utożsamiasz? Taki, którym jesteś, a nie tylko lubisz. Może to ten, który najczęściej wybierasz do ubrań. Może taki, który ciągle przewija się w Twoich projektach graficznych, zdjęciach albo we wnętrzach, a może taki, którego nie umiesz wytłumaczyć, ale czujesz, że to Ty. Jeśli na tym etapie odpowiedź na te pytania jest dla Ciebie trudna, nie przejmuj się, i tak bywa. Nie zawsze kolor mocy pojawia się jak błysk inspiracji. Czasem trzeba go poszukać świadomie, ale łagodnie, z uważnością na siebie. Jeśli sama intuicja nie wystarcza, warto wesprzeć się wiedzą. Nie po to, by zgadywać, jaki kolor do mnie pasuje według schematu, ale po to, by lepiej zrozumieć siebie przez barwy. Warto poznać bliżej kolory, poczytać o ich historii, prześledzić, jakie było ich znaczenie, jak się zmieniało w czasie, poznać symbolikę, sięgnąć do psychologii barw, która mówi o uniwersalnym oddziaływaniu. Na pewno znajdziesz wiele informacji na ten temat w internecie. Możesz też zasubskrybować mój kanał. Tutaj na pewno znajdziesz wiele informacji o kolorach. Albo jeśli lubisz oldschoolowe media, jak książki, to oba moje tytuły, hashtag kolor i sto kolorów z lamusa, czyli jak działa kolor, odpowiadają właśnie na tę potrzebę zgłębiania wiedzy o kolorach. Link do książek zostawiam tutaj w opisie odcinka. I teraz malutka zapowiedź mojego nowego kursu Kolor Koneser, którego celem będzie właśnie odkrycie swojej tożsamości kolorystycznej. Trzymajcie kciuki, jeśli wszystko pójdzie dobrze, to będzie dostępne jeszcze w tym roku, czyli w dwa tysiące dwudziestym piątym.
Dziękuję, że spędziliśmy ten czas razem. Mam nadzieję, że ten odcinek pokazał Ci, że psychologia barw to coś więcej niż teoria, to praktyka codzienności. To jest subtelna rozmowa między światem zewnętrznym a Twoim wnętrzem. Jestem ciekawa, czy i Ciebie kiedyś zachwyciła jakaś nazwa albo odcień, którego nie umiesz opisać, ale nie możesz o nim zapomnieć. To tyle, do kolejnego odcinka.
To był Homo Aestheticus, podcast zmysłoczuły dla pasjonatów architektury, designu i sztuki. Ja nazywam się Olka Barczak i jestem estetką.